Heja, hej, hello ludzie!
Witam serdecznie.
Tutaj celeb55
Oraz sekarthis.
i wracamy do naszej serii Clash of Heroes.
Tak. Kiedy ostatnio skończyliśmy, pokonaliśmy Varkasa oraz jednego z jego rycerzy.
Tak, i w nagrodę otrzymaliśmy ten oto artefakt.
Który jest do dupy. Powiedzmy sobie szczerze, jest do dupy.
Nie jest niezbyt dobry, to jest pewne. Po prostu przedłuża jedną turę kwas, który zostaje na polu bitwy. Denerwuje to przeciwnika, ale są lepsze artefakty, alternatywy. Kaflion! Czemu mnie nie puszczą do pierwszego ziarna? Chcę tylko maleńki kawałeczek. Tylko jedno dotknięcie. Dzięki jego mocy mógłbym rządzić świat!
Niektóre czary nie są przeznaczone dla śmiertelników, zwłaszcza szalonych, opętanych władzą śmiertelników, takich jak ty, Kastrionie.
Jest to mnie rozwala tak przy okazji, jeżeli ktoś tak czyta.
No.
Kiedy tak nagle przerywa, w środku zdania to sobie wyobrażam, że po prostu buferuje mi się od nowa filmik. No i co to za ustawienie? Oh, what the hell?
Hard mode.
Bitch mode chciałeś powiedzieć. I must slap you! Splat.
Like a little bit.
Okej, po raz pierwszy walczymy z jednostkami Akademii.
Hurra! Uuu. Nice ruch.
Uuu. O, dziękuję, wszystko zaplanowane.
Uuu. Oczywiście.
<laughs> Wiesz co, wydaje mi się, że jest to za mało ścian. Okej, już czuję się lepiej.
<laughs> Już mi lepiej, kiedy jest tyle ścian.
Nie pytaj, just roll with it.
Właśnie... Nie wiem, co ty zrobiłeś, ale... Well.
Tak, zajmijmy się lepiej opisywaniem jednostek Akademii, co? Oto dżiny!
A więc tak.
Tak, zacznijmy klasycznie. Oto dżiny! Dżiny są kurwami!
<laughs> Dżiny w tej wersji są kobietami, mają cycki. W wersji DS-owej byli kwadratowogłowymi mężczyznami, z tego co pamiętam.
Tylko
Mieli jakąś dziwną głowę.
Sekartisie mówiąc dosyć brzydko, kurwami nie miałem na myśli kobiet, tylko miałem na myśli, że są denerwujący.
Ale ja wiem, ale wiesz...
Ale tego wiesz, tak dla widzów chciałem to określić, żeby <laughs> sobie nie pomyśleli.
Tak, ale wracając, są kurwami dlatego, że zamrażają jednostki, które dotkną. I zamrażają je na 3 tury i zostaje taki blok lodu, którego nie da się ruszyć.
O, dzięki tej jednostki elfów, że mógł sobie postawić. O mój Boże. O Jezu.
<laughs> Zrób ścianę.
Gdzie?
No nie z niedźwiedzia. Z wróżek żółtych.
No niby mógłbym. Tyk. Zrób ścianę, powiedział! Zrób ścianę, powiedział!
A, wszystko zostało zgodnie z planem, tak.
O mój Boże. Przedłużymy tą bitwę chyba do nieskończoności teraz. Coś czuję?
Przynajmniej będzie to idealny test FPS-ów.
<laughs> Będziemy nagrywać wieczność. Zobaczymy, jak długo się utrzyma. O mój Boże.
Gremliny! Gremliny są kurwami. Dlaczego są kurwami? Ponieważ gremliny mają bardzo dużą moc i mogą niszczyć bardzo skutecznie ściany oraz czempionów oraz elity. Ale im dalej ich pocisk przeleci, tym mniejszą ma moc. I koniec końców bije chyba za dwa, jeśli doleci na sam koniec.
I chyba nie mamy już smoka.
Well...
<laughs> Nieważne. Smok tak stwierdził. Ale to ja sobie tak postoję i poczekam.
Hibernacja!
Ale w ogóle zauważyłeś, jak oni się, w sensie komputera, i się przyczepiło do tego smoka? Wszystko na lewą stronę. Tutaj tak casualowo jeden atak, ale tak to wszystko na lewą stronę. I gra mnie nienawidzi ponownie.
Na lewo.
Sure.
Why not?
Zawsze stwierdzam, że mam za mało ścian.
Well. Well do.
Oh god. Fuck me, mate. I kolejny. Lat. Nie mam smoka.
No cóż, Rip Smok.
O, Rakshasa się pojawiła. Rakshasa to oczywiście champion, bo zajmuje 4 pola. I ma jedną z moich ulubionych właściwości Rakshasa ze wszystkich czempionów. Po uderzeniu wysysa magię w celu.
To jest bardzo irytujące. Dla przeciwnika oczywiście.
Dla mnie świetne. W końcu możemy wyprowadzić jakiś atak normalny. Jesus Christ. Jeszcze straciliśmy HP. Jesteśmy żałośni.
Spokojnie. Wszystko idzie zgodnie z...
Ze ścianą.
Ach, tak. Ściany Akademii mają taką fajną właściwość, że im więcej ścian robimy, tym silniejsze się stają.
Znaczy powiedziałbym, że do ściany Akademii mają taki dziwny efekt synergii, że jeżeli osłabia się, to osłabiane są wszystkie.
I...
I tak samo z bufowaniem ich. O.
Tak. I to powoduje, że Akademia robi najwięcej ścian w całej grze.
Jep.
Bo jeśli robimy dwa rządki ścian, to automatycznie... Nice. Te pierwsze ściany się robią złote i się nie łączą te ściany, więc... Są dwa rzędy ścian wtedy.
<gasps> Oh god. Ja tu czaruję, czekaj.
Magic.
Ja się rozwalę. Rozwaliłem tą Rakshaszę jeszcze, czekaj, czekaj.
What?
Yep, no zobacz, komputer nie dostaje w ogóle żółtych.
Właśnie dziwiłem się, że tak przestawił komputer żółtych, ale to jest komputer.
Wait, what am I thinking?
<laughs> Ty nie chciałeś tam tego elfa. What the hell?
It does not work that way. Game.
Game.
Game. Ale szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o przydatność ścian, to... Dlaczego?
What? Okej.
What? Usunął ścianę.
Okej.
Zabrał żółt. What the hell?
Nie, wiesz co? Nie.
Może chciał przesunąć tą Rakszaszę, żeby nie dostała, ale... To jest wyjście idioty, szczerze mówiąc, z sytuacji.
Nie, celebie. To tak nie działa.
Oczywiście, że tak nie działa. What the hell?
AI w ogóle w tej grze nie działa z jakiegoś powodu.
Ale wracając, bo odbiegłem trochę od tematu, który zacząłem mówić. Jeżeli chodzi o przydatność ścian, no to mamy już tutaj obie, które lubię. Ze względu na szybkość możliwości robienia takich ścian to Akademia, ze względu na wytrwałość to elfy. Sylwan.
No tak, jeszcze wytrwałymi ścianami są ściany Haven. Bo one są po prostu silne.
Yeah. A ściany Heaven chyba są w ogóle moje ulubione ze wszystkich ścian. Tak szczerze mówiąc. To są takie bardziej... Takie lubiane, ale Haven najbardziej lubiane. Nienawidzę ścian Inferno, są do dupy moim zdaniem. A ściana Necropolis jest okej, ale to tyle.
Ja bardziej lubię ścianę Inferno niż ścianę Nekropolii, szczerze powiedziawszy.
Potem zobaczcie w akcji, jak działają. O, nice, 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 beast. I to tak widzimy, ten end, gdyby wróg jeszcze żył, stałby tutaj w tym miejscu przez wieczność czasu, dopóki nie zdechnie.
Jej. Tak, i ssałby HP.
I ssałby, kropka.
Jep.
Straciliśmy jednego smoka. Żal. No ale trudno.
Nie jesteśmy godni.
Wraz z tym, co teraz zrobiliśmy, wykonaliśmy wszystkie questy poboczne w Sylwan. I dostaliśmy artefakt. Dobry zresztą.
Buty prędkości, które dają siłę atakom, które przebywają pola przeciwnika. Za każde pole po stronie przeciwnika chyba tam jest jeden ataku. To jest moim zdaniem jeden z najlepszych artefaktów, o ile nie najlepszy.
Aaaa! Chwila. O mój Boże. Okej. A menu oznacza małe FPS-y z jakiegoś powodu. Menu is bad.
Bad menu. What the what?
Chciałbym wiedzieć, stary. Naprawdę chciałbym wiedzieć, co się dzieje.
Ja tak patrzę i takie... Ooo.
Nie! What the... Klikam na menu, ona mi tam idzie. Kobieto!
Ale ja chcę iść na zakupy! Nie.
Cholera. Cholera jasna, symulator się znalazł. Klikam na jednostki. O, i teraz działa. Dziwny bug.
Piksiś.
Biorę same pixie, ponieważ każda nasza jednostka podstawowa już ma tak naprawdę maksymalny poziom, więc nie ma sensu używać wszystkich. Lepiej wziąć jest najlepsze moim zdaniem.
Tak, jest achievement w wersji HD, który wymaga, żeby wszystkie jednostki wyekspić na maksymalny poziom.
Co jest najłatwiejsze w zrobieniu moim zdaniem w kampanii przystani, bo tam jest mnóstwo walk i miejsce, gdzie można expić stale.
Tak, tak. Zdecydowanie.
Yep, i ziarno, o którym mówił nasz Kaflon.
Ziarno. Pierwsze ziarno.
Stójcie ludzie, odsuńcie się, popełniliśmy błąd. To nie elfy są naszymi wrogami, musimy wracać do Imperium.
Co, Warkasie? Teraz jesteś miłośnikiem elfów? Zabić ich, chłopcy, on przeszedł na stronę wroga!
Mentalo. Anweno, nie możemy im pozwolić, by dosięgli pierwszego ziarna. Pierwsze ziarno.
I need an adult!
Co to w ogóle za stwierdzenie? Pierwsze ziarno. Mam rozumieć, że ten żołądź ma jakieś 3000 milionów lat i tak po prostu siedzi sobie tutaj.
Tak, takie siedzi i nothing to do here.
Oh god. Oh shit, ten smok. On o to prosi.
Ten smok chce być sfuzjowany.
Ten smok do mnie mówi błagalnym głosem. Naładuj mnie. Sfuzuj mnie, mój siłaczu. A FPS-y krzyczą: niżej! Chodźmy niżej!
We have to go deeper.
Dicker, kurna. Please stop. You unholy fuck. O, okej.
Unholy spawn of demon.
Czekaj, to mi się zaczyna bardzo podobać w kierunku, w którym to idzie. Okej. Pierwszy smok jest.
Pierwszy smok? Check.
Excellent. Excellent. <laughs> Fajnie się gra na multiplayerze w tą grę, ponieważ wtedy ma się 6 tur. Znaczy właściwie 6 ruchów na turę, bo jeden sojusznik ma 3 i drugi ma 3.
Tak, pospolicie zwane 2 na 2.
I co jest w tym fajnego? No, mianowicie to, że bardzo łatwo jest fuzjować czasem czempionów.
Tylko trzeba wiedzieć, co się robi.
Yep. Nie warto grać 2 na 2 z randomami, to jest tak przykre doświadczenie.
No niestety, i to doświadczenie... Ach, przykro nawet na to patrzeć, kiedy ktoś gra z randomem.
Czasem tak. Wiesz co, zaczyna mi
Poza tym trzeba przesunąć pierwsze ziarno.
przesunąć. Wybacz mi, no touchy touchy, nie może odbierać tego ziarna.
No, don't touch my seed.
To się nazywa Quality Let's Playing, 1 FPS w grze. Robimy to specjalnie dla was, żebyście podziwiali każdą sekundę tej gry oddzielnie. Tak. Chcemy, żebyście to wiedzieli. Dlatego tak wolno wszystko działa. Tak.
Owszem.
Dobrze, zgadza się ze mną. To będzie brzmiało lepiej.
<laughs> Nie mam już co zrobić w tym momencie, tylko się zgodzić.
Mi tam się chce płakać, ale...
Ściana z niebieskich.
Sure, why not? Będzie wygodniej. Oni teraz rozwalą tą ścianę. Nam będzie przyjemniej z tego powodu, ponieważ obniży nam to smoka. I możemy naładować go teraz.
Tylko pamiętaj, najpierw ściana z niebieskich.
Excellent. Tylko pamiętaj, młody padawanie. Najpierw ściana. Najpierw kup komputer, który będzie nagrywać lepiej niż 2 FPS-y, mój młody padawanie.
Podłącz dodatkowego ziemniaka. You must connect additional ziemniaks.
<laughs> Dodatkowy chomnik. Chomnik.
Nie, mówiłem, żeby najpierw ścianę z niebieskich. Arr.
A jaki jest problem w tym momencie, żeby tego nie zrobić?
Nie wiem.
<laughs> O kurczę, kurczę, myślałem, że zepsułem plan, a to... A wydaje mi się, że to wygraliśmy. Ten smok, który ma 130 mocy, wydaje mi się trochę, trochę overpowered.
A pierwsze ziarno w tym momencie na tą kapłankę, come at me, bro.
W sumie, jeżeli ten smok by teraz tego nie zakończył, to kapłanka by na 100% by rozdupczyła to ziarno. No chyba, żebyśmy w tej turze zdążyli jeszcze ściany zrobić.
Ale my możemy przesuwać to ziarno, z tego co pamiętam.
Niestety prawdy się nie dowiemy, ponieważ smok oszalał. Good night, sweet prince.
Jej! 143. A gdyby miał maksymalny poziom, byłoby jeszcze więcej.
Yep. A ma trzeci poziom, to nie jest aż tak daleko w sumie.
Ano. Jej, ziarno uratowane.
Yep, ale to niestety <laughs> nadal nie koniec kampanii. Varkas, przepraszam za kłopoty, które wam sprawiliśmy. Wrócę do naszego imperatora i <laughs> Imperator. Przepraszam, ale wyobraziłem sobie Varkasa u stóp imperatora Star Warsów. Excellent, my dear Varkas. You did well.
Give in to your anger.
Wrócę do naszego imperatora i opowiem mu o tym demonicznym spisku, który udało wam się odkryć.
A, demoniczny, my get it.
A ktoś zranił ziarno! Całe nasze zdanie poszło się chrzanić! Kto strzelał? Nikogo nie widzę.
Popatrzcie, przy strzale jest wiadomość. Posłuchajcie tego!
My, ostrouche elfy, porwaliśmy chłopca, syna tego tam lorda. Mamy go w elfim, to znaczy w naszym obozie i zarżniemy go naszymi małymi elfowymi nożykami. Piszą o Godryku. Wiadomość napisano na brzezinie, ale to na pewno sztuczka demonów.
Godryk? Syn lorda Edryka? Byliśmy w tej samej szkole rycerskiej. To ty miałeś otrzymać tę wiadomość, Serwarkasie. Chcą, żeby twoi ludzie znaleźli Godryka.
I obawiam się, że jeśli się nie pospieszymy, znajdziemy tylko jego ciało i jeszcze więcej fałszywych dowodów.
Uwolnimy go razem i rozbijemy czaszkę każdego demona, który stanie na naszej drodze.
Zbyt szybko przemierzamy tę ziemię. Nie możesz utrzymać naszego tempa, grubasie. Powinieneś wrócić do domu i rozmówić się ze swoimi przywódcami.
Ja gruby? Jestem grubokościsty, poza tym mam dodatkowy balans. Widzisz tego psa? On nie jest lekki. Doskonale! Powodzenia z tym, Anweno. W ogóle lubię fakt, jak on trzyma tego psa cały czas przy ramieniu.
Czy to może być prawda? Czy uratowanie Godryka pozwoli nam odzyskać ostrze zniewolenia?
Wkrótce się dowiemy, Anweno. Obóz łowców leży na północ stąd.
A dowiemy się w następnym odcinku Dragon Ball Z.
Dragon Ball FPS-i.
0 FPS.
<laughs> Okej, to będzie chyba przedostatni screen w tej grze?
Tak, to będzie...
Elf! Wieśniak! <laughs>
Aby przekroczyć rzekę, musisz umieścić pnie we właściwych miejscach.
Oh shit, to będzie trudne. Tama musiała pęknąć. Rzeka wezbrała. Nie zdołamy tędy przejść.
Możemy zrobić rzekę z tych pni, Findanie.
Finlanie?
Finlanie? What?
<laughs>
Aby wepchnąć pień do rzeki, kliknij lewy przycisk myszy, aby zacząć go zagadkę od nowa. Umrzyj.
Chwila, na czym polega ta zagadka?
Musisz wepchnąć pale w odpowiedniej kolejności.
I to się przesuwa.
Tak.
Aha. No bo nurt rzeczny, tak?
No na przykład tak. I...
Ui, splat. To może być skrzanione już teraz. Ui, splat.
Ui, splat.
Ha!
O.
<laughs> To może być problematyczne. What?
What?
Albo nie? <laughs> It's cool! It's cool! No worries! <laughs> Dobra, chyba to rozgryzłem. To, żeby dostać się do tego miejsca, jeżeli to zadziała w ogóle.
Tak, teraz to.
To, żeby w ogóle... Teraz to, żeby w ogóle wejść tutaj. Oj, to chyba nie zadziała.
I...
Nie jestem pewien, czy będzie można na to wejść.
Nie, teraz pierwsze i chyba teraz powinno być dobrze.
Nie wydaje mi się, żebyśmy mogli na to wejść, szczerze mówiąc.
A, nieważne, najwidoczniej możemy.
Udało się! Jej! Teraz możemy przejść do obozu łowców.
Jej. Na pewno przed nami czyha wielkie niebezpieczeństwo, Anweno. Upewnij się, czy jesteś gotowa stawić mu czoło. O,
Psst, tam czeka boss!
gra nam perfidnie mówi. Wali w twarz, puf, przygotuj się, grinduj, Mendo. O Boże, pierścień.
Pierścień życia.
Bohater po śmierci jednokrotnie wraca na pole bitwy i odnawia co turę 2% swoich maksymalnych PM punktów many.
Many?
What the fuck, punktów many? Przecież chodzi chyba o HP.
Punktów.
PM? Whatever. Tutaj mamy randomowo miejsce kupienia druidów. Poza tym, jak to działa? Oni wychodzą stąd tak.
Przyzwałeś nas! Nas, zmutowane jelenie!
Tak przy okazji, ta zagadka, tak trochę, no przepraszam, że to mówię, ale z dupy, pod sam koniec.
He-Man. No ale musieli coś wsadzić.
Inne kampanie chyba tego nie mają. Poza tym zakończymy już na tym odcinek.
Ano.
Yep, to było na tyle w tym odcinku Clash of Heroes Might and Magic. W następnym BOSS!
Jej. Więc bye.
Bye!